Zastanawiasz się, jak najlepiej przekształcić swoją firmę spółkę z o.o.? Masz aż 4 opcje, każda ma swoje plusy i minusy. Sprawdź, która będzie dla Ciebie najlepsza. Pierwsza opcja. Załóż nową spółkę z o.o. i zamknij dotychczasową działalność. Proste, szybkie, ale tracisz historię swojej firmy. Jeśli liczy się dla Ciebie ciągłość w relacjach z bankami czy kontrahentami, to może być wyzwanie, ale nowy start może mieć swoje plusy. Druga opcja, przekształć swoją działalność w spółkę z o.o. To bardziej skomplikowane, ale zachowujesz całą historię firmy, często numer NIP, a umowy pozostają w mocy. Idealne, jeśli chcesz stabilności bez rewolucji. Trzecia opcja to uproszczone przekształcenie dla spółek cywilnych czy jawnych. Mniej formalności, szybciej, ale dostępne tylko dla mniejszych spółek, takich jak spółki cywilne czy spółki jawne. Jeśli liczy się jednak dla Ciebie czas, to opcja dla Ciebie. Czwarta opcja to wydzielenie ZCP, czyli zorganizowanej części przedsiębiorstwa do spółki z o.o. To już coś dla większych firm. Rozwiązanie nieco bardziej skomplikowane, ale dające możliwość podzielenia działalności na mniejsze części bez konieczności zamykania całości. Sprytne, prawda? Każda z tych opcji ma swoje zalety i wady, ale która będzie najlepsza dla Ciebie? Zostań z nami i oglądaj kolejne rolki, gdzie omówię każdą z tych możliwości. Zapraszam serdecznie.